Halo, halo, dzieciaki, z tej strony Mastersu piętnaście, a grałem sobie oczywiście w Stalker Anomaly, kolejny odcinek. E, no i tak, moi drodzy państwo, nie dostaliśmy jeszcze mm, żadnego powiadomienia od Diegtiariewa e, w sprawie trzeciego em, aktu, kontynuacji trzeciego aktu. Znajdujemy się obecnie w Zatonie i y, dostałem zadanie poboczne od Sidorowicza, które jest dosyć ciekawe. Otóż e, Sin Survivors are gathering in Zaton, you have to eliminate them. Pamiętacie, e, Sin to była ta promonolitowska frakcja okultystyczna, z którą walczyliśmy na przestrzeni drugiego aktu. I teraz jej resztki gromadzą się tutaj w Zatonie, więc mamy je odjebać, więc taki quest poboczny, ale umówmy się, taki trochę on jest y, fabularny, nie? Więc y, tak, oni są gdzieś tutaj, ojej, nawet już ich chyba widzę. Te. To jest chyba najlepszym pomysłem byłoby po prostu podejść tako od strony roślinności tutaj. No i mamy ze sobą dwóch ziomków, którzy stwierdzili, że też chcą odjebać pozostałości Sinu, czyli tego grzechu. Ym... Nie, nie strzelajcie może jeszcze. Dobra, będą strzelać. Już, chuj, już trzeba podchodzić. Wolni stalkerzy, no widzicie, mają ciężki, ciężki palec. Lubią przyjebać. Nie, może nie. Okej, a może jednak? Jesus! To jest jakiś cud, że jeszcze nie oberwaliśmy. Kurwa, rzucił. Przeładujmy se. Ich rozjebmy, może starając się nie zostać zepchniętym. Ale tamtego jest, ty! Kurwa, we got a man down!
From Lunatic Sin. To jest... O! Zaciął nam się? Chyba tak. Ale się skampił, skurwiel. Dobra. O Jezu! Dobra, teraz się udało. Ale nam wyjebał. Dobrze mieć, kurczę, tego egzoszkieleta. To pomaga. Nie no, ogólnie bardzo dużo ich tu było. Jak na takie miejsce. Więc a, tak, to się, to się udało. Niestety straciliśmy jednego z naszych wolnych stalkerów, nad czym ubolewam. Przeładujmy sobie wszystko. Jak tutaj w ogóle stoimy za mną? No, powoli nam się kończy. Powoli z naciskiem. No dobra, peace. Gościu jest już na zielono. Więc mu tam pomogliśmy. Oj, oj, tu nam ostro wyjebali. Dobra. E, no dobrze wyekwipowani byli. Mm, co to jest? A, chyba, chyba podziękuję. Kurde. I sajga była i wszystko. Dobra, to podniszczone, to tego nie bierzemy. Mhm. Cyk, cyk, cyk. Standardowe lutowańsko. Tutaj Pepe Bizonne. No, nie będę ukrywał, trochę ich tu było. To jest na te darty w ogóle? Może je? Może być, dobra. Fajnie. Kurde, to jest w sumie... Nie, niektórzy z tego sinu to są tacy rozumni, no nie? A inni to są tacy... No zombie centralnie.
Ciekawe. No i niestety tutaj Rusty Contact poległ. Szkoda, bo fajna morda z niego była. Pochowałby... O, nie zdążył odbezpieczyć. Pochowałbym go. Ale no niestety nie ma gdzie i nie ma jak w tej grze tego dokonać. Vlad Chill. Kurwa! Kurwa, wsparcie mają. Już monolit. Dun, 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 dun. Aha, to trzeba i tak. No już, baj, tak, bo... Ja pierdolę. No. Dobra. Kurde, monolit się tu panoszy jak chce po prostu. Co tu się dzieje, ty? Ostro mi przyjebali. Nie będę ukrywał. F N Scar. Ved, Sin. Ej, to jest jakiś konkretniejszy ziomeczek, skoro nie ma przydomka, nie? To znaczy, że ten. No zapomniałem, że to jest Scar na ten natowsk. siedem sześćdziesiąt dwa. Czy ty jesteś Greg? Nie, to jest Nick Muscleman. The will want his hands on this empty. Sacharow Junior. Okej, się dzieją dziwne rzeczy. Dobra, czy oni są przylutowani? No już tak, no już teraz tak, jeszcze tylko tam tych dwóch zostało. Ach, nie mogę przeładować, tak? Bo to już wszystko, co mam. Nie. Nie, no tak, to już wszystko, co mam, okej. Ale nam wyjebali tym granatem, ty. Oj, oj, oj. pięćdziesiąt cztery procent, słabo.
Z góry przepraszam za stan swojego nosa, ale no niestety nadszedł czas alergii, więc rozumiecie. Czekaj, co to jest? To jest to. Racje żywnościowe, bo dokładnie tak. A kurde, też miał dało dwanaście. Wziąłeś sobie? No dobra. To też wziąłeś? No dobra. Dobra, czy to jest wszystko w temacie tego questa? No na to wychodzi, że tak. Tu kto jest? A, to jest Free Stalkers, tu są Mercenaries. Też wolni stalkerzy. Oj, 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 wolni stalkerzy. No dobra, dobra. To w takim układzie cofamy się way back do, aż do Sidorowicza. Na drugim końcu mapy. To jest wysypisko. I wracamy. No i tak, i oddamy to zadanie. I wracamy do... Ym, znaczy zrobimy w zasadzie jeszcze jedno zadanie poboczne. Takie, które już sobie wziąłem. Które będzie gdzieś tutaj blisko. W kordonie. O, rany. To ciekawa perspektywa była. Okej, uleczmy się jeszcze. Okej, to może nie, bo to jest też na radiację przy okazji.
Привет, брат.
Lucas, and thanks to all the volunteers that didn't run away, contact me for your reward. A to tam jakaś akcja była, w której najwyraźniej nie wzięliśmy udziału. We wolności. Już mało widzę przez ten wizjer, ale dobra. Poczekaj tu, mordo.
Как дела, сталкер?
<laughs> I tak sobie otworzył. The job is done. No, Michał, well done. I hope we won't be thinking of them anymore. trzynaście tysięcy. Thanks. Ork.
Ciekawe, czy ta muzyka jest objęta tam jakimś tym copyright strike'iem. A nie, to nie, to never mind. Na pewno jeszcze sobie tak, sprzedamy to, sprzedamy to. Sprzedamy trochę granatów, bo aż tyle nie potrzebujemy. To jest smoke grenade, to ten jeszcze sprzedamy sobie na pewno. Yy, I tak. To wszystko też. I cyk. I mamy dziewięćdziesiąt tysięcy i elegancko. Dobra, to kupmy może trochę bandaży, bo to kapkę leży u nas. O. Tyle styknie. Goodbye. No, cześć, cześć. Dobra, zajarajmy sobie szluga, bo dawno tego nie robiliśmy. Yy, o tego. Widziałem mody, które dodają to, że normalnie się jara szluga tak, że yy, widać, że normalnie se jaramy, nie? Yy, że szluga bierzemy, odpalamy, to jest zajebiste.
Слушаю тебя.
I go tak długo jaramy, nie? To jest fajne. Można przerwać to w każdym momencie. No i wiadomo, tych modów do Stalkera tutaj to jest masa, ale nie wiem, jakoś... Wiecie, bo te wszystkie mody, no to w gruncie rzeczy, rzeczy sprawiają, że ten Stalker zaczyna wyglądać jak taki Escape from Tarkov, prawda? I to dosyć mocno. Co nie jest złe, ale mi chyba po prostu mam wrażenie, że szybko bym zatęsknił za tym pierwotnym klimatem tego miejsca i tą pierwotną grafiką. Po prostu jestem z nią bardzo zżyty. Ech. Dobra. Czyli leże mutantów niedaleko stąd. Kierujmy się do niego. Wiecie, wykonując te zadania poboczne też y, otrzymujemy, jakby czas idzie w grze do przodu ostro, no nie? Tak samo robiąc zadania poboczne i tak samo, nie wiem, śpiąc na przykład. I w związku z tym yy, jest większe, większe prawdopodobieństwo. No skurwysyn, jak to... Patrz, co ze mną zrobili, jak to kopie. A ja już wiem dlaczego, bo ja mam przecież styrany ten egzoszkielet i już tak dobrze nie odbijam wszelkiego rodzaju yy, obrażeń. No ale tak czy inaczej, robiąc te zadania poboczne, wyobraźcie sobie, można, yy, yy, można szybciej yy, sprawić, że te questy przyjdą. Ja tak właśnie robiłem, żeby odblokować ten trzeci akt. Po prostu bardzo długo musiałem.
Okej, no to teraz poszło gładko, tak dla odmiany. Uff. Robiłem zadania poboczne i w pewnym momencie, jak zwróciłem któreś tam z rzędu zadania poboczne, no nie uwierzycie, udało mi się puścić naprzód fabułę. Więc zakładam, że tutaj będzie podobnie. Dobra, także oddajemy tego questa. E, ja zrobię tutaj małe cięcie. No priwiet, e, powracamy, moi drodzy. Mm. Słuchajcie, ogólnie sytuacja jest taka, że zrobiłem... Wiem, że już jestem w zupełnie innym miejscu, bo jestem w bazie wolności. Otóż wyobraźcie sobie, musiałem zrobić kilka różnych em, questów pobocznych. Stwierdziłem, że nie będę wam tego pokazywać, bo to jest dosyć powtarzalne. Oddałem tam tego questa. E, po, poszedłem do Lukasza, okazało się, że Lukasz y, chce y, D A O dwanaście, więc po prostu dałem mu swoje D A O dwanaście, e, <laughs> więc dlatego nie mam i znowu z powrotem mam Wepra. E, wiecie, no prawda jest taka, że jakby chyba Wepr podoba mi się bardziej od D A O dwanaście. Jakby po pierwsze jest półautomatyczny, po drugie ma tyle samo pocisków w magazynku i... No i no, no i to już wystarcza, żeby mi się bardziej podobał, a przyznam się szczerze, że designersko też mi się bardziej podoba. Więc zrobiłem kilka, e, no, zadań takich pobocznych stricte. No i teraz, no jeszcze się nic nie aktywowało, słuchajcie, no nie uwierzycie.
Ну рассказывай, я весь внимание.
Chyba, co, co my tu mamy?
Эй, сталкер, с чем пожаловал?
E, nic specjalnego. Hello, hello. I want to ask you something. Mhm. No dobra, e, to jako, że... Nie, a nie wiem, może ja jakiś głupi jestem i nam to zadanie wyskakuje, tylko... Nie, areas... Task list, no nie. No nic. Nic na razie w kwestii głównego zadania. Także pomyślałem, że tak na koniec odcinka, znowuż ten będzie trochę krótszy, udamy się do strażnika, który tutaj e, broni. E, oczywiście. Oj, oj, musimy se zajarać. E, który broni tutaj oczywiście. E, jak to się nazywało? Przejście po prostu? O, tam on jest.
Okej, nasi. Chyba przejście. Bariera, to jest bariera, oczywiście, że bariera. No. Także tak. <clears throat> Nie, no wiecie, tak na lajcie zapytamy, co tam w ogóle, mordeczko, jak tam u ciebie. Attack by Spetsnaz in Agroprom, no to macie przejebane, panowie. North of the Northern Complex. Na północ od północnego kompleksu, no tak. Agroprom? Czej, o rany, to strasznie daleko. Ja bym pomógł oczywiście, no ale już... Jak już idę do tego typuncia, to już pójdę do tego typuncia, a skończę odcinek. Może pomogę po tym, jak skończę odcinek. Więc tak. Dobra, tu jest nasz ziomal. To jest ten, jak miałem. Nie, to jest Friday. To jest Gatekeeper, tak jest.
Ну, привет.
Co tam? Tell me about yourself. A, on już nam to mówił. Okej, to już wszystko czytaliśmy, więc goodbye. O proszę, tutaj trochę staffu mam. Mhm. No to fajnie. No dobrze, no to moi drodzy państwo, to będziemy koń- kończyć normalnie tego odcinka. I tak, mam nadzieję, że już w następnym z powrotem będzie misja główna i z powrotem będziemy mogli się rozkoszować historią opowiadaną w tym modzie. Tak więc dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście Mastersu piętnaście, do was szprechał i widzimy się w kolejnym po prostu materiale. Trzymajcie się, yo!